Hejka widzowie, dzisiaj nagrywamy filmik. Szymon chciał z tego, a ja nie wiem, co to jest.
No.
Więc no, ja w ogóle nie obczaję, nie obczaję, nie obczajam, o co tu chodzi.
Musisz tu iść.
Tu?
Tu patrzeć na nich. A mnie wywaliło jak co. Widzowie, mnie wywaliło, ja, za, ja zaraz wejdę do tej gry.
Coś się robi. Ale ja nie wiem, co tu się robi.
Dobra, widzowie. Gra.
My tu jesteśmy. I no, też tu powiedziałem. W ogóle robi, co się robi? O, właśnie tu.
Teraz wybieram.
Tu?
Zmień, zostań bokserem, czy bądź pływakiem.
Yy, nie mogę się ruszyć.
Już wybrałaś to.
Nie, jestem tam, tam.
Nie musisz. Wybrać to.
Tego. O, kilka osób tu się pojawiło.
I teraz musisz się z nimi ciachać. No bo... No się klika. W ogóle Niunia pierwszy raz w tą grę gra. Jak wiecie, widzowie.
O, już się skończyło.
Hejka, Niunia. Hejka, co robisz?
No to właśnie to jestem ja.
Ja skaczę po twojej głowie. Whee! I mam bardzo z tego zabawę. <laughs> No ale to śmieszne. A zobaczysz, jakie ja, ja będę miał. Dobra, ja będę ci czytał.
No.
Do niebieskie. Dostać w, ta, w twarz, czy y, ten. Czerwone uderz malucha.
O!
Ja chyba wybieram to.
Ja to wybieram.
Ja wybieram niebieskie.
A ja czerwone.
Tak jeszcze. Eee, ja mam taką fajną blonkę.
Ja mam ten.
A, ja, ja poleciałem w ogóle.
Daj.
Co to jest?
Coś coś ma.
Tak! Ktoś mnie zamraża.
No co?
No nie wiem, ktoś mnie zamroził. Teraz gdzieś latam w ogóle, co to się dzieje?
Eee!
A, wygrałem. Jak to?
To jest gra Pick a Slide.
I tu jest nawet jakiś taki ten stok. No dobra, czytaj.
Ale jest przerwa.
Aha, dobra. To mogę sobie zrobić herbatkę.
No na przykład. Skaczę po twojej głowie.
Ale gor- gorące, to lepiej nie. To lepiej nie będę jej pić.
Dobra.
O!
Niebieskie. Nie można przeżyć bez jedzenia czegoś co godzinę. I czerwone, nie możesz spróbować niczego przez resztę swojego dnia. Ja chyba wybiorę ziel- zielone?
Ja wybieram to. Nie, niebieskie.
Raczej niebieskie, no ja też wybieram niebieskie.
Ja wybieram niebieskie. Daj herbatkę.
Albo po prostu obstawiamy. Ej, dobra, są tylko dwa gracze. Ciachaj ich.
He! Wystopowałam się.
No właśnie widzę.
Ja ktoś mi pociachał.
Ja chyba stworzę.
I co tu jest? Kiedy będzie kolejny? Dobra, lepiej. Wolę pić tą gorącą herbatkę.
Dobra, ja teraz sobie kupuję. Hmm.
Hmm.
Dobra.
Ale czytaj, a nie kupujesz.
Dobra, to mniej rozciągliwe nogi, czy mniej rozciągliwe ramiona?
Niebieskie. <laughs> Nogi.
Nogi? Ej, w sumie to nogi. Dobra, ja wybieram nogi.
Syry!
Sery! Sery! Ej, nie, ja się boję ich.
Nie.
Się boję ich. Się boję ich. Ja się kryję przed nimi.
A, mam coś rozmazane.
Co? A, ktoś mnie pociachał.
To mam wszystko rozmazane. No naprawdę.
Podedłaś chyba.
No ale mam wszystko.
No jak wszystko.
O. O, już, już mam.
Przerwa na gorącą herbatkę. <laughs> Przerwa na gorącą herbatkę. Przerwa na gorącą dupę.
No i co? No i teraz czekamy. Dobra.
Dobra. Czerwone zdobądź bardzo, bardzo dużo dolarów, ale nigdy nie będziesz w stanie ponownie.
Zdobyć.
Czy sto za...
No dalej, no bo już jest... Dobra.
Czerwone wybieraj! Czerwone! No nie czerwone, szybko, czerwone, czerwone, szybko.
Czemu? Ale po co ja chcę to?
Czerwone!
Ja chcę to.
No nie. Jedno głosowanie, dobra. Uff. Oh. Dobra, przerwa. I teraz
Przerwa na co? No, chciałam na gorącą herbatkę.
zje... zjedz pizzę i jedz lody.
Lody!
Ja chyba lody.
Lody. Ja chcę lody.
Lody.
Lody. No well.
Ja też wybrałam lody.
Gdzie ty niby jesteś?
Lody są najlepsze! Lody.
Pizza!
Nie no, pizza jest słaba.
A!
No, no, kity i meno, ene, ene, ene.
I'm
Weno, weno, wino, wino, weno, weno, wino, wino. Minu, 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 minu. Minu, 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 minu.
Minu, minu, srinu.
Sinu, ginu, sinu, ginu.
A!
Ginu, sinu, sinu, sinu. Minu. Można w ogóle tym rzucać? Tym czymś?
Aha.
Ktoś cię pociachał chyba. Ciachajcie jego, dobra, jest. Szymonek pokonał Number Numba.
Przerwa na gorącą he- Ej.
Na gorącą herbatkę.
<laughs> Ale czemu ja mam takie? Ja wysłałam przecież herbatkę.
Ja nie wiem. No to nie wiem.
Herbatkę z paluszkiem.
Herbatka z paluszkiem.
Ja taki czajniczek wzięłam.
Dobra.
Mogłam wziąć kawkę.
Bądź u ciężkim kole. Bądź, bądź na kole.
Bądź na kole, no czego?
Bądź na kole Fortnite, czy bądź na kole Jeoparady.
Jo parady.
Jeoparady!
Jo parady.
Czerwone?
Nie, ja wybieram niebieskie.
I dobra, bijecie się, bijecie się. Dobra, ja teraz będę na was patrzał.
Jak ty nas patrzysz?
No patrzę na ciebie.
Przegrałeś? No ja chyba tak też przegram.
A może wtedy pogramy w M M dwa z widzami?
Jakie M M dwa? Przecież jeszcze się nie skończył filmik.
No to może jak się skończy filmik, to pogramy z widzami w M M dwa.
Widzowie, to nie jest tak bardzo istotne, ale zobaczymy.
Widzowie, piszcie w komentarzach, czy chcecie z nami grać w M M dwa.
Czy w Brookhaven?
Czy w...
Głosu głosowanie.
Głosowanie.
Ale nie ma miejsca.
Ej, zobacz. Wieżę robimy. Dobra. Niebieskie najpierw.
Niebieskie?
Boy czy girl?
Gira! Gira! Gira.
Gira?
Wybieramy Gira.
Gira?
Ja wybieram Gira.
No dobra, to ja też Gira.
Mm.
Gira, wybrałem Gira.
Ja też wybrałam Gira.
Gira wybrałem.
Ja też wybrałam G I R
Girl to jest Gira. Yy,
Syra. Gira.
to jest Gira. Gira to jest Gira. D, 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 d.
Gir to jest dupa. Body! Body painting.
Body painting.
<laughs> Wiesz co to jest body paint?
Ka- każdy jest zatruty przez Catnapa. A w ogóle wiecie, co to jest Catnap? Widzowie? To jest taka postać z Poppy Playtime.
No chyba nie. Wszyscy chyba o tym wiedzą, ale nie takie.
Nie takie małe babyki jak ten, co otwierał mi mega skrzynię. No nie, że tak głupio chodzi. Dobra, chodź.
On miał chyba zepsutą dupę.
<laughs>
To tak.
Dobra.
Bo on się trzymał za dupę. No co?
<laughs> Spędzić niebieski. Spędzić godziny próbując przejść przez trudny poziom, czy y, ukryć kidów, aby przejść przez
Nie wiem, o co ci chodzi, ja wybrałem niebieski.
niebieski.
Laskamy?
Co?
Co?
Obby.
Czas na body painting. Body painting!
Co to w ogóle jest body painting?
<laughs> Nie wiem. K- ktoś, jakiś głupi taki z czapeczką gadał. Nie uk...
Ale co to jest body painting?
<laughs> Nie wiem. Ktoś powiedział tak. Czas na body painting. I wtedy powiedział, niecodzienne, ale efektowne. I to było dziwne.
O.
Ja, ja w ogóle nic z tego nie rozumiałam.
Czas na głupie body painting.
Ale co to w ogóle jest body painting?
To mówiłam ci, że nie wiem. Body painting to, to jest takie, że malował manekina.
Ha!
Różno...
Body painting? W ogóle ja nie rozumiem, co to jest.
No ja też.
Dobra, już mamy kończyć ten filmik, czy grać Seven?
No, w kolejnym filmiku zagramy w, w jakiś...
No ale kiedy to skończymy?
No dobra, widzowie, chyba już kończymy, bo Szymon chce.
No ja chcę.